Dobrze, ja dogram tylko kawałeczek, żeby zobaczyć i przetestować, jak w ogóle wyszła ta aplikacja. Czy tam się coś nie pozmieniało, bo zawsze po takich różnych próbach to się różne rzeczy dzieją. Dobrze, przejdźmy i teraz wpiszmy tutaj uruchom aplikację webową do testów. I sprawdzamy, co tu się dzieje. O kurczę, można było tutaj dopisać mu, żeby komunikację robił w języku polskim. Coś tutaj powiedział, że widzi podwójną aplikację, że jest webowa i jest ReactNative, czyli mamy w jednej aplikacji mamy dwie aplikacje. Jedną inaczej będzie wyglądać na... Znaczy inaczej wyglądać, chyba będzie tak samo, nie wiem, zaraz zobaczymy, przetestujemy. No dobra, mamy tutaj, klikam System Browser. Wow. I coś tu nie działa. Widzieliście to? Co to za świnka? Po kliknięciu działa. Dobrze, ale wróćmy jeszcze. Dlaczego to się nie... Jest jakiś tutaj problem. Dobrze, to teraz dopiszmy mu. Po kliknięciu. Nie. Jeżeli... Ale jeszcze się chyba nie uruchomiła to do końca. Sprawdźmy, czy wszystko już. Dobra. Tu wykryto jakąś jedną krytyczną lukę bezpieczeństwa. Tak. Po otwarciu. Jeżeli nic nie klikam, to pojawia się błąd. Po kliknięciu przechodzi do panela aplikacji. Zobaczmy, co teraz wymyśli. Tak, mogliśmy sprawdzić te logi, czyli tutaj więcej narzędzi, narzędzia deweloperskie, ale w logach nic nie widać. Więc dlaczego to tak się dzieje? Zobaczmy, czy on coś tam wynalazł. Dobrze, uruchomi nam od nowa do testów. Całkowicie co innego.
Ok, nie wyłącza się, jest w porządku, ale to jest całkowicie co innego. Miało być po pierwsze świnka skarbonka, a nie coś takiego. Dokładnie zadawałem mu, co ma być. Więc coś tutaj nakręcił. Więc widzicie, że przekłamuje, trzeba go po prostu blokować. Ale coś tutaj jeszcze jest, zobaczmy to. Web App, tu jest Web Expo App, czyli to jest natywna. Zobaczmy. Czy ja sobie skopiuję to, Ctrl copy i tak, tu mu wkleimy. Ale ten błąd pojawia się tutaj. Klikam po otwarciu i pojawia się mi biały obraz. O, i teraz zaczaił, że to nie chodzi o aplikację Expo, tylko chodzi o tutaj o localhost, czyli aplikację webową. Aha, bo tutaj ustawiony był, że pokazuje aplikację przez 3 sekundy, a potem zwraca null, czyli jest błąd. Dobra, powiedzmy, że został naprawiony. No i jest. Zobaczmy. Ok, to my teraz jeszcze raz mu tu znajdziemy, klikniemy. <laughs> Ta świnia jest niekiepska. Dobrze. Tylko że jest ustawione coś takiego, że splash screen jest 3 sekundy i następnie przełącza się na stronę home. A my chcemy, żeby po prostu klikać. Ale ja chcę, by dopiero po kliknięciu w button zainicjować przejście.
Dobrze. Czyli uruchomimy, wyłączymy. Zobaczmy jeszcze raz, czy dalej się poprawiło, czy nie. Raz, dwa, trzy. Nie wyłączyło się. Widzicie tą świnię? Ja się nie mogę po prostu napatrzeć, jak może sobie zinterpretować taką świnkę. Klikamy Start Now i mamy tutaj wszystko. W końcu normalny panel. Czyli w webie no to będzie ok. Mi się bardziej ten podoba niż po prostu inny, ten wcześniejszy, co tam robiliśmy. Jest typowo taki aplikacyjny. Ok, dobra. Czy plusik, czy to też daje przychód, wydatek? Fajnie. Tutaj jest ok. Anuluj. Tylko skąd tu te cyfry się wzięły, więc musimy zobaczyć, żeby też to ponaprawiać. Dobra, przejdźmy teraz, przetestujmy aplikację natywną. A żeby przetestować aplikację natywną, najpierw musimy uruchomić sobie emulator. Jeżeli mamy AndroidStudio i już zainstalowany taki emulator, to uruchamiamy sobie go z terminala. Ja mam tutaj na Macu jako terminal, Wy będziecie mieli jako CMD terminal. I teraz tylko jaka jest komenda na uruchomienie emulatora? Więc w tym celu znowu cofam się do mojego super Claudiego, gdzie uwielbiam z niego korzystać i sobie tutaj wpiszę jakąś, na przykład, nie wiem, jakąś komendę, żeby mi tutaj po prostu wynalazł. Jak mam uruchomić aplikację, nie, przepraszam, jak mam uruchomić emulator na Macu. Dobrze. Pokazuję. I mamy tutaj, żeby w terminal, na przykład ja sobie skopiuję to, library tu po kolei. No to przechodzę do terminala. Przełączę sobie tutaj tak, żeby lepiej było widać. Ctrl V, skopiowałem to i tu mamy nazwę AVD. Nazwa AVD to jest właśnie nazwa tego naszego emulatora, który został stworzony w AndroidStudio. Czyli tutaj będzie medium phone. Ja już tyle razy to wpisywałem, więc ja swój emulator, nazwę swojego emulatora znam na pamięć.
Ok, widzimy, że nam się tutaj schowamy. Nie wyłączamy tego, bo jak wyłączymy, to emulator się schowa. No i dobrze, mamy uruchomiony emulator. Czyli mamy Enter URL Manual. Co to jest? To jest właśnie, musimy teraz połączyć sobie projekt z Windsurfa, ten projekt Expo, znaczy z Windsurfa projekt do Expo Go, do tej aplikacji, żeby to zobaczyć na emulatorze, czyli żeby zobaczyć na urządzeniu fizycznym, tak jakby. Ok, czyli musimy mu dać nazwę, żeby podał nam adres. Adres Expo. Podaj mi adres exp. Ok. No i czekamy sobie. Mobile Expo Go mamy tutaj podany. Skopiujemy sobie go. Przejdziemy tutaj do aplikacji. O właśnie, podpowiada mi tutaj 881. I teraz connect. O. To troszeczkę inaczej to wygląda. Uwielbiam po prostu Windsurfa. Dobrze, przejdźmy tutaj. Taką mamy aplikację. A taką mamy tutaj na emulatorze. Czyli na urządzeniu mamy taką, a w webie mamy taką, czyli aplikację webową. Ok. Dobrze. Dodaj dochód, dodaj wydatek, dodaj przychód. Ok. Nie wiem, 400 albo 4000. Co to będzie? Jakaś pensja. Niech będzie pensja. Biedny jestem. Pensja, ok. Zapisz. I mamy 4000 dodane. Dobra. Czyli tu mamy przetestowane, działa. Ok, a tutaj przychód. Dodajemy 4000. Wynagrodzenie, gotówka. Możliwe, że będzie gotówka, niech będzie. Dodaj transakcję. Aha. Czyli to będzie pensja.
Czyli tu nie dodaje nam. To musimy teraz mu zdefiniować. OK. W aplikacji webowej nie działa DodawanieWydatków i przychodów. Sprawdź dokładnie, by wszystkie pola miały poprawne i rzeczywiste dane. Usuń dane zmyślone. Czyli już tutaj robi, zrobił sobie plan. Ma 4 taski. Przejdziemy szybko, zobaczymy, odświeżymy, co on tutaj. Jeszcze się nic nie dzieje. Aha, bo usuwaliśmy wcześniej logowanie, więc tutaj ma jakiś problem z tym. Dobrze, naprawia. Zobaczmy, co on tam sobie ponaprawia. Zobaczcie, ile tego kodu jest. Ciekawe, kto to by to ogarnął. Odświeżę. 4000 dodaliśmy. I mamy 4000. Dobrze, a teraz dodajmy jeszcze wydatek. Wydatek będzie około, nie wiem, 1000. 1000. I to będzie opis, nie wiem, zakupy. Zakupy. Na jedzenie, na co? Zakupy. Zakupy, kategoria zakupy. Gotówka. Kiedy dzisiaj? Ok. Pamiętajcie, jak kalendarz nie działa, to wszystko mówimy, piszemy mu. Tylko starajmy się pozbierać mu 2, 3 jakieś zadania, żeby po prostu sobie nie marnować tych dodatkowych, czyli odejmuję. Dobrze. To teraz jeszcze dodajmy mu. Ok, wszystko działa. Dodaj do listy. Dodaj do listy.
Do listy transakcji ikonę kosza, by można było usuwać czy wydatki pomylone, czy wydatki pomylone, dobra. Co za różnica, zaraz wszystko to zrobi. O, i już tutaj masz świetny pomysł. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że czat czy inne sztuczne inteligencje, tak zwane te MLM-y, po prostu one zawsze mówią, że wszystko jest dobrze, wszystko jest fajnie i zawsze będzie fajnie zrobione. Ok, zobaczmy, co tutaj robi. Mamy zakupy. Widzicie? Najechałem tutaj i już jest. Tak to nie widać jest, ale po najechaniu jest widać. I teraz my sobie tutaj najedziemy na ten czerwony. I czy na pewno chcesz usunąć transakcję zakupy? No jasne, ok. Fajnie, jest ok. Dobrze, to jeszcze coś dodajmy. Dodajmy, wejdźmy sobie tutaj. Przy pierwszym powitaniu, nie, przy pierwszym włączeniu aplikacji wyświetl ładny pop-up z pytaniem do użytkownika, jak ma na imię, bo chcemy do niego się ładnie zwracać w aplikacji. Napisz to ładniej, ładniej i krócej. Użytkownik podaje swoje imię i przekazuje to imię do wszystkich komunikatów systemowych. Ciekawe, czy zadziała. O co chodzi w tym wszystkim? KomunikatySystemowe to jest jak usuwa, dodaje, czy potrzebuje jakiegoś potwierdzenia, na przykład to wyskoczy, na przykład hej Andrzej, czy na pewno chcesz, żeby to usunąć? I tak będzie to spersonalizowane, czyli powiedzmy, jeżeli będzie tak poda przy pierwszym spotkaniu z aplikacją, czyli otworzy, no to wyskoczy ten pop-up.
Niech wyskoczy pop-up po 2 sekundach. Imię przekaż do strony home jeszcze do przywitania. I jeszcze zrobimy dodatkowy pop-up. Jeżeli użytkownik się zalogował, jeżeli użytkownik wcześniej podał swoje imię, to przywitaj za każdym, jak otworzy aplikację pop-upem, który będzie widoczny 2 sekundy lub będzie zawierał przycisk zamknij. Pop-up będzie zawierał przywitanie. Przywitanie, cześć. Cześć na przykład, o, Andrzej napisze. Zobaczmy, co on tutaj nakombinuje. Jeżeli nie chcemy, żeby tego czerwonego na przykład było widać, to możemy tutaj zaakceptować na przykład, albo tutaj accept all i wtedy wszystko zostaje zaakceptowane. Co tu mamy? Aktualizuje. Aby używał użytkownika imię i pokazywał pop-up. Sprawdzamy, czy już coś jest.
Dobra, wpiszę Andrzej. Zacznijmy. Witaj, FineFlow. Jak masz na imię? Chcemy się do Ciebie ładnie zwracać. Twoje imię zostanie zapisane lokalnie w przeglądarce. Tak jest. Dobra. I widzimy, mamy tutaj witaj Andrzej, mamy tu komunikat systemowy też. Ok, w porządku. To teraz sobie usuniemy tutaj tą pensję i zobaczymy, czy komunikat zadziała na przykład. To my sobie to zrobimy, zeskanuję. Zrobię takiego screena i tutaj mu damy. Czyli tak, chciałbym, żeby przy usuwaniu lub innych pytaniach systemowych pojawiało się pytanie spersonalizowane do imienia użytkownika. Sprawdzajmy, czy to sobie ogarnie. Ciekawe, czy dobrze mu to powiedziałem. 2 sekundy to za mało, więc pop-up przywitanie zwiększ do 5 sekund. Potem zamknij. Zobaczmy tutaj. I tak jak mówię, tu już sobie napisaliśmy, przygotowane mamy. Teraz przejdziemy szybko do sprawdzenia. Wyczyść, zobacz wszystkie, wyczyść. UsuwanieTransakcji. Andrzeju, czy na pewno chcesz usunąć transakcję pensja? Ta akcja jest nieodwracalna. Usuń i anuluj. No i teraz to fajnie się zachowuje, podoba mi się to. Usuwam to. Brawo. I teraz sobie odświeżymy. Tu mam witaj, cześć Andrzej. My sobie to Tak. Ok, w porządku. Jeszcze tylko poprawimy sobie tu, żeby nam widział. Oczywiście tę stronę home to my sobie tutaj, znaczy home, tego splash screena przeedytujemy, bo on tak nie może wyglądać. Na razie to się nabijam z tej świnki, ale zmienimy ją na prawdziwą skarbonkę. I jeszcze coś tam w tym pop-upie nie pokazuj stania, zamykanie za 5 sekund. Tylko pokaż na przykład czas odliczania. Mały timer. Zobaczymy, co teraz wykmini. Czyli dodałem mu tutaj, żeby pokazywał taki timer. I mamy. Super. Teraz to mi się podoba. Jest ok. No dobrze. Czyli jak widzicie, wszystko się tutaj fajnie zakończyło. Mamy tutaj zrobioną tą aplikację. Aplikacja mobilna wygląda w ten sposób. Oczywiście ona jest do poprawy, dlatego że wszystkie zmiany, które zaszły w tej aplikacji, zaszły w aplikacji webowej, a nie zaszły tutaj, więc musimy dobrze doprecyzować, bo mamy w tym momencie dwie różne aplikacje w jednym projekcie. AplikacjaWebowa, czyli ta, która w przeglądarce, i AplikacjaNatywna, która będzie widoczna w telefonach. I teraz będziemy musieli ten design aplikacji natywnej dostosować do wyglądu, na przykład, żeby wyglądał ładniej na telefonie. Na razie mamy takie zwykłe kolory, ale oczywiście wszystkim się zajmiemy przy następnym filmie. Trzymajcie, pozdrawiam się, pozdrawiam Was.